Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Need for Speed Heat. I w poprzednim odcinku, który w zasadzie nagrałem wczoraj, a podejrzewam, że oglądaliście go tydzień temu, bo ten wejdzie dopiero za tydzień, znaczy nie wiem kiedy wejdzie, może nie tydzień temu, zobaczymy jak to będzie. Nieważne. W poprzednim odcinku jeździliśmy sobie oto tym pięknym cudeńkiem B M W M cztery D T M Champion Edition. Jeśli ktoś tego odcinka nie widział, to zachęcam, żeby obejrzeć. Można sobie najpierw obejrzeć ten, a potem obejrzeć poprzedni, albo w ogóle lepiej obejrzeć poprzedni najpierw. Nie wiem. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie chyba, tak się zastanawiam, albo bierzemy F X-a i kontynuujemy dalej fabułę z Dexem, albo bierzemy Vipera i jedziemy sobie poupalać Vipera. I myślę, że dzisiaj będziemy upalać Vipera. Bo czemu nie? I chyba mnie stać, żeby mu tu wsadzić jakieś lepsze części, ale w zasadzie przyspieszenie na poziomie siedem cztery w driftowozie wydaje mi się być wystarczające całkowicie, tak więc jedziemy. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przypominam o tym. Nawet nie zachęcam, to znaczy obowiązkowo trzeba zostawić łapkę w górę, bo jak nie, to, to nic się nie stanie w zasadzie, no ale fajnie było, jakbyście zostawili.
Tu Raziel. Samochód jest gotowy do odbioru. Jedź do doków, jak wszystko załatwisz.
A ja wiem, nie starczyło mi wcześniej pieniędzy, żeby sobie po, po, poprzerabiać jeszcze neon, mu chciałem jakiś założyć i mi nie starczyło na, na to kasy, więc teraz mu wsadzę neon, bo czemu nie? Mam już wszystkie neony chyba odblokowane, bo...
To kiedy sobie znajdziesz własny kąt?
Nie słuchaj go.
O tak, neonu nie mam. Chcemy ten neon zielono-turkusowa fala. Albo zielono-żółta fala. Albo co tu jeszcze mamy? Pulsujący, zielono-żółty. Mo- może być taka fala. O, może być w sumie ta zielono-żółta. Albo zielono-turkusowa. Ta może być. Pneumatyka. A niech jest. A klakson mam w dupie, bo i tak tego nie używam. Achievement ze, ze wszystkimi tym już mam zrobiony, więc...
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. W sumie ja tak dość często się zacinam i nie gadam jakby nic do was. Ale tak jak wam mówię, to dlatego, że yy, ja się skupiam na jeździe i to jest tak trochę... Kurde, w ogóle zastanawiałem się w sumie, w jaką stronę ten kanał ma zmierzać. Ponieważ tak jakby... Mm, nie wiem, czy zrobić z tego właśnie, bo kurna, kiedyś na, nie wiem, jakby chcąc nie chcąc, kiedyś na pewno, yy, jakby chcąc, źle to powiedziałem, inaczej, yy, planuję coś nagrywać na YouTube na pewno w przyszłości, tylko raczej nie gameplaye, bo to się nie ogląda, to znaczy kiepsko się ogląda. Yy, nawet, yy, nawet jak masz jakiś najzajebistszy sprzęt i w ogóle, to i tak się kiepsko gameplaye oglądają. I w sumie ciężko się temu i dziwić. No i w związku z tym tak się zastanawiałem, czy bardziej nagrywać jakieś śmieszne, nie wiem, przeróbki reklam, bo to już też kiedyś testowałem i nawet fajnie się ogląda, ale ktoś to musi, że tak powiem, no ma, mało popularny temat sobie wybrałem. Albo mogę nagrywać jakieś, yy, nie wiem, pomysł, pomysłów w ogóle mnóstwo na jakieś takie serie różne, ale jakoś tak w ogóle o tym zapomniałem, to znaczy zapomniałem, porzuciłem plan. Niektóre serie w ogóle nie wypaliły przez to, że widzów nie miałem. Kurwa, za mocno stawia bokiem to. No bo wiecie, jak miał być na Minecraft wyzwania, nie? Ale Minecraft wyzwania nie wypaliło, bo nie, nie pisaliście wyzwań. No w ogóle Minecraft mi się już teraz też znudził. Nie wiem, możecie pisać, jaką grę mogę nagrać, albo jaką serię z Minecrafta, albo cokolwiek. Kurna, ja coś czuję, że ja się wrócę, założę mu tu te dragsterowe opony, bo yy, bez sensu się tak driftuje troszkę. Nie podoba mi się to. Źle to funkcjonuje, z, z, za duży kąt jest tego driftu, za szybko schodzi do środka i...
Co by się nie działo, przynajmniej nie musimy się już przejmować Mercerem.
Opony drag, teraz to powinno driftować lepiej. Przynajmniej powinno, znaczy no powinno driftować lepiej, jak będzie, to zobaczymy. Kurde, ja w ogóle... Mm, no zastanawiam się, czy zmienić, jaki też ma być motyw tego kanału, w sensie... Nie, znaczy motyw. W sensie, czy ma być taki na poważnie bardziej, czy taki śmie-, śmieszkowy, ja mam taki specyficzny charakter, nie? W sensie, na YouTubie to ciężko, żebym jakoś y, pokazał to, ale no ja, ja w rzeczywistości jestem taki dość specyficzny, no i y, no mam specyficzny charakter, może ciekawy, nie wiem. Jak ktoś mnie zna prywatnie, to pewnie może powiedzieć, ale mnie nie znacie prywatnie, to znaczy może niektórzy z was, jasne. Pozdrawiam wszystkich, ale no po prostu y, tu na YouTubie ciężko jest, jeszcze jak ja gram, to w ogóle nie mogę tak z, o, za bardzo o niczym po, pogadać, coś takiego, nie da się, bo po prostu ja, ja, ja nie potrafię, jak gram, to się skupiam na graniu i nie potrafię rozmawiać o czymś y, innym, nie? Tak się skupiam na graniu, że i tak wjeżdżam potem we wszystkie samochody, no ale... O, w tych dragsterowych kołach dużo lepiej jeździ. Ładnie nawet się driftuje ten Viper. Tak więc y, rada dla wszystkich, jak gracie w Need for Speeda, to najlepsze, naj, najlepiej driftują samochody, które są dopakowane do fulla i mają dragsterowe opony. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Tylko nie wyrobiłem się z tym driftem. To znaczy na ciasne takie y, tory to jednak dużo lepsze są y, auta, które mają jednak y, te opony pokazowe, ale na takie z szerokimi zakrętami, gdzie trzeba iść po zewnętrznej, to jak najbardziej ty-, tylko opony drag, bo o, z-, zwykła opona, y, ta pokazowa, to za bardzo to auto potem schodzi do środka. Ło, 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 ło.
Dobra, mroczna technika, jedziemy. Nie wiem, ile ten odcinek już trwa, bo trochę długo już pierdolę, osiem minut, ja pierdzielę. No. Nie wiem, zastanawiam się, czy jakichś live'ów nie nagrać, coś takiego, żeby sobie móc z wami pogadać, ale nie ma nic.
Mówiłem, że trochę namieszam. Jeszcze czas, żebyśmy nie sprawdzili. Zobaczymy, jak się będziesz czuć na dole.
Nie, no ja mam po prostu bardzo dużo takich różnych ciekawych porad, albo nawet nie wiem, czy porad, po prostu przemyśleń na różne tematy, ale nie ma, na odcinku o tym nawet nie gadam, bo ja, ja mam taką zasadę, że jak nikt nie pytał, to nie gadam. Cel dwadzieścia pięć tysięcy?
Uważaj, tu będzie trochę ostrych zakrętów.
Jesteście niepoważni chyba. O fuck.
Jak ty to robisz do cholery?
Ja, jak ja to robię? No Eza. Dobra, trochę za bardzo się, że tak powiem, do krzaków wlazłem, ale...
Cóż mogę powiedzieć? Fantastycznie.
Jak ja to robię? Koła dragsterowe są odpowiedzią na wszystkie pytania.
Dobrze to wygląda.
Dobra, skup się. Aha, bo to jest...
Lubisz wyzwania, nie?
Ja pierdolę.
Padła mi w oko ładna bryka. Chodźcie zobaczyć, zanim ją rozwalę.
Ej, jedynka, masz informację o aucie celu?
Jedzie za kółkiem Dodge'a Vipera.
Mamy zgłoszenie pościgu w waszym rewicie.
Bo normalnie to by mnie to cofło, nie?
Zapraszam do zabawy.
Ale...
Czy ciebie coś deprymuje? W sensie kiedykolwiek?
Kierowca musi być niedaleko. Szukajcie dalej.
Dobra, teraz się zaczyna zabawa.
Dobrze ci poszło. Świetna kontrola nad pedałem gazu.
Kontrola? Nad pedałem gazu? Gaz do dechy i tyle.
Tak! No, naprawdę kozak.
No, z-, trochę mocno stawia bokiem to auto.
Daliście się zrobić.
Coś czuję, że kroi się coś wyjątkowego.
Żeby przeskrzydlić tego kierowcę i teraz mamy się wycofać?
Skrytykowałbym, gdyby było co krytykować.
O cholera, ale to mi się udało teraz.
Następnym razem zawiążę ci oczy.
<laughs> Z zamkniętymi oczami mogłoby być nieźle. No i gitara. Ale fajnie się ten znaczek świeci.
Zdaje się, że nie sprawiło ci to najmniejszej trudności, ale chyba mam w zanadrzu coś jeszcze.
No ja to mogę na hardzie już grać teraz w sumie. Ale nawet mi się nie chce, wiecie o co chodzi. Na-, nawet tego nie włączam, bo... E, jakby to powiedzieć... A, nie mogę się tepnąć do garażu. Muszę tam jechać. Poważnie. Ech, ym, jakby... Mm, nie chce mi się tego włączać, bo tak czy siak... Y, ja wiem, że i tak sobie nawet z hardem poradzę, czy z easy sobie poradzę, a pieniędzy to nie zwiększa żadnych. Więc nie chce mi się tego zwiększać, bo w sumie czym się to różni, czy sobie przedriftuję dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt tysięcy, czy dwieście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tysięcy punktów dostanę, to się w zasadzie nie, bez znaczenia jest jak dla mnie. Kurna, trochę dużo tych glinów tu jeździ. No zaś tam ten cep jedzie. Jedźcie, cymbały. Kurna, kolejny, co za ś-, cepy jedne. Trochę to jest uciążliwe, tak jeździć za tym sznurem policji, ale... Fuck, ja tam nie przejadę. A, pieprzyć, zgubię ich po drodze.
Nie pogarszaj swojej sytuacji.
Mam was w dupie. Albo dobra, przekupimy policję. Za dziesięć tysięcy to... O, i teraz chyba mogę się nawet tepnąć do... O właśnie, o to chodziło. No i gitara.
To było coś. Dobra robota.
Jedziemy na kolejną misję do Wayne'a. Nie wiem, piszcie, czy chcielibyście live'y z czegoś, ale w zasadzie ja nie, ma, nie mam jak nagrywać dla was jakichkolwiek live'ów z czegokolwiek, bo ja nie mam mikrofonu. I o ile odcinek jestem sobie w stanie tak nagrać, że sobie nagrywam głos osobno i video osobno, ale kurna live'a się tak już nie da nagrać, bo jakbyście to chcieli zrobić. Chyba że na telefonie będę nagrywał, ale nie pogram na telefonie w hita.
Ej, tor jest gotowy. Już na ciebie czeka. Pokaż, na co się stać i postaraj się nie przegrać.
Znaczy grałem, ale już nie, mi się Game Pass skończył, więc nie ma szans. Gdzie jest Wayne znowu? Tu jest Wayne znowu w tym samym miejscu? Kurna Wayne. No może, dobra, tepnijmy się tu do tego garażu najlepiej. Ech. Gdzie jest ten Wayne, kurwa? Tu. Cloudbank. Odcinek już trwa szesnaście minut. No kurde, ja nie mam za bardzo, nic nie gadam do was, bo... Nie wiem, zobaczymy, jak się wam w ogóle spodobają. Znaczy spodobają te odcinki, spodoba powrót do tych odcinków. Znaczy powrót do Need for Speeda. Kurna, jak ja tam mam wjechać? Start, ostatni cud Wayne'a. I co, jak cię zrobię, to dasz mi tego... tą zetkę do driftu z Undergrounda?
To tutaj, jedna z najcięższych tras. Ja już ustanowiłem swój najlepszy wynik.
Jeśli wygram?
Możesz powiedzieć, że przegrał z tobą najlepszy drifter w mieście. Cholera, może nawet dorzucę jakąś nagrodę.
<laughs> To jedziemy.
Powodzenia! Widzimy się na mecie. To jest za dobre.
Kurna, nie tak. Dobra. No, z y, dragsterowymi samochodami jest taki problem.
Teraz to już się popisujesz.
Właśnie mm, na takich ciasnych zakrętach. Ty, nawet wyrobiłem się. Lol, szkoda, że łupłem o to auto.
Nie w skały, ja pierdolę.
Pokaż coś naprawdę wyjątkowego.
To jest faktycznie trudna trasa. Szczerze, mm, te dragsterowe koła mają swoją zaletę.
Świetnie ci idzie, wcale mnie to nie dziwi.
One są dobre, dopóki driftujecie. Bo jak już przestaniecie driftować i chcecie prostować, to one mają de-, de-, beznadziejny handling, nie?
Bezbłędnie.
Ja se mogę tak na przykład driftować, nie? Ale
Drift w najlepszym wydaniu.
o, nawet mi to uznało, dobra.
Jeszcze jeden ładny drift, dawaj!
Kurna, długa ta trasa jest. Widzicie, no. Kurna, ha-, handling tego jest tak beznadziejny. A nie, jakby nie zawsze da się jechać driftem, czasem trzeba po prostu skręcić, nie?
Jak to w ogóle było możliwe?
No, ciężko, ciężko się naprawdę driftuje na takich oponach, ale z drugiej strony, znaczy czy ciężko?
Musi być ciężko cały czas być takim kozakiem.
Ma, ma, mają one swoje wady i swoje zalety jakby.
Wiem, że stać cię na więcej.
Yy, zalety są właśnie takie, że ma się duży kąt tego, mm, to znaczy jest mały kąt driftu, przez co można sobie latać po, y, zewnętrznej, po szerokich łukach. Całe łuki możecie brać, a wada tego jest taka, że właśnie się nie mieścicie w małych zakrętach i no na przykład teraz to pięknie przejechałem, ale no
Długo tego nie zapomnę.
Nie wywiniesz się!
Masz kogoś na ogonie?
Właśnie zacząłem pościg za Dodge'em Viperem.
i teraz w, ta, w takiej sytuacji na przykład
Wszyscy słyszeli? Mamy Jakie ty robisz takie muzy?
y, jakby nie da się za, nie, nie da się czymś takim potem zejść szybko do, mm, do miejsca, gdzie się chce być, jakby w sensie, że jak za bardzo po-, polecicie po zewnętrznej, o na przykład tak teraz, to widzicie, nie zmieściłem się w tym tym, nie?
Nie widzę już tego samochodu.
Co za debil, on, zjechałem mu na owrot i nie widzi.
Przede mną nie uciekniesz!
Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Znowu znalazłem tę gnidę.
Kurwa.
Czasem trzeba zastosować siłę.
Tylko mi tu taranów nie posyłajcie, albo coś w ten deseń. Ja pierdolę. No i się niestety nie wyrobiłem.
To nie była wyrównana walka.
Niech to szlak! Ruch drogowy mi przeszkadza. Muszę poczekać, aż zrobi się miejsce.
Pożegnalny prezent.
Niech to szlak! Zniknął z pola widzenia.
Fuck, tego się nie da rozwalić.
Sprawdźcie wszędzie.
Chyba za dobrze jeździsz.
Spierdalamy. Gdzie jest ten pożegnalny prezent? A mam tam wjechać. Kurde, oni mnie tu złapią. No. Dobra, y o właśnie. Nie chce mi się z nimi bawić, ja nawet nie wiem, gdzie się tu wjeżdża. Ja pierdolę, on sam we mnie se wjechał. Na górę mam wjechać, czy tam? Kurna, bo ja nie mam żadnych tych pakietów naprawczych, nie, nie chcę się tu rozwalić. Jak, jak to się tu jechało? Tu gdzieś? Tam się skacze, nie? A tu jest jakiś prezent, dobra. Ale mam rozwalone to auto.
Porażka z lepszym to żaden wstyd.
Jesteś tego pewien?
Staram się zachować klasę. Nawet nie sądziłem, że drift może zbliżyć się do jazdy na snowboardzie. Widzę, że się myliłem. Obyśmy mogli to powtórzyć.
Wybierz trasę. Będę tam.
Tak też zrobię. Przy okazji, u Lukasa czeka na ciebie coś. Chyba ci się spodoba.
Ja wiem, co tam czeka i chyba mi się spodoba. O, odblokowano osiągnięcie ścinania zakrętów. Tepnę się do garażu. Kurna, rozbiłem się nieźle tym autem.
Dobrze trochę pojeździć i poczuć klimat miasta.
Dobra. No tak.
Mam dla ciebie nowe części. Żałuję, że nie mogę załatwić więcej, ale za coś takiego mogą mi zamknąć warsztat.
Zetka z Undergrounda. No i elegancko.
No, elegancko zakute trzy pięć V sześć. Ale nie stać mnie na swapa, dobra, na razie tego nie robimy. Zetka z Undergrounda się przyda, nie pogardzę nią. I odcinek trwa dwadzieścia cztery minuty. Podriftowaliśmy sobie. Ja bym mu w zasadzie musiał jeszcze założyć założyć ten yy, zestaw naprawczy, chyba że mam ten tani, o, ten zestaw naprawczy wystarczy pojedynczy. Dobra. Tam jest coś jeszcze do robienia, czy... Bo w następnym odcinku biorę F X X i jadę się ścigać z nimi tam. <clears throat> Ale ładne malowanie, polecam w ogóle i szacun dla tego, kto je zrobił. Nie no, autko jest zarąbiste, piszcie, jak wam się podoba. Odcinek trwa. No, to został nam tylko Dex i Roshni. Czy tam Roshi, nie wiem jak ona się nazywa. I będę miał wszystko. I jeszcze tylko F jeden i Aston. Znaczy Aston jest, a F jeden to muszę kupić D L C. Nie będę kupował D L C, chyba nie będę. Chyba że nie będę miał co robić z hajsem, to se kupię. Ale, e, tego... Mm, od Raziela te misje też sobie na odcinku zrobimy, chyba że na live jakimś, ale to za-, nie wiem, piszcie w komentarzach, co w ogóle proponujecie, co bym mógł nagrywać, czy wam się odcinki podobają i czego tam, nie wiem, nie nagrywać ewentualnie. Czy tęsknicie za Minecraftem i czy, nie wiem, co, co byście chcieli, żebym nagrywał, piszcie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i trzymajcie się i cześć, do następnego razu, w następnym odcinku się spotkamy znowu. Znaczy wirtualnie oczywiście, bo spotkań żadnych nie organizuję, dobra, nieważne, bo za daleko to idzie. Cześć, cześć, siemanko. Pozdro od Hułaczka.